Proszę.
Proszę nie dławić się językiem. No, niechże pan otworzy usta. Powie nam wszystko jak należy. Proszę nie dławić się językiem. Nie bać się stołu, krzesła, szafy i naszych uśmiechniętych twarzy. Proszę, gdy chcemy tylko pomóc. Nie bać się stołu, krzesła, szafy. W końcu możemy się dogadać. Musimy sobie pójść na rękę. Proszę nie dławić się językiem. W końcu musimy się dogadać.